Dzień dobry, witam was w czwartym odcinku Zagrajmy w Duck Tales, kacze opowieści. W dzisiejszym odcinku będziemy kierować się na Księżyc. Tylko to nam pozostaje, tylko lecieć i zdobyć odrobinę kosmicznego sera. Ech, niezbyt zachęcająco to wygląda, no ale cóż, co, co się nie robi dla pieniędzy, tak? Dobra. Jedziemy. I tutaj jest do odblokowania, do zdobycia, przepraszam, ukryte trofeum, znaczy ukryty skarb, który dodatkowo da mi nieco więcej forsy. I myślę, że e, mam spore szanse na zdobycie tego miliarda dzisiaj. Nie muszę jakoś się raczej specjalnie starać na zdobywanie tych e, monet wszystkich i diamentów. No ale cóż, lepiej być na sto procent pewnym, tak? Nie, żeby nie, był, nie okazało się później, że e, zabraknie mi tysiąca. <laughs> Dobra, tutaj ten dolny pokład badamy. No, to. Okej, ala, ala Tiger Woods. Nie, nieco pokręcony ten poziom. Przyznam się, że e, w dzieciństwie miałem sporo problemów z tym, z tą rundą, z odnalezieniem w ogóle co, gdzie, jak, gdzie się udać, prawda? No, no ale w każdym bądź razie praktyka robi swoje. Człowiek tak kombinował, kombinował i jakoś się w końcu udało za, e, z, przejść i zapamiętać sposób przechodzenia tej rundy. Trochę to jednak pokręcone, no muszę iść po klucz, który odblokowuje mi wejście do klucza, tak? A później dzięki temu, tam, temu, temu, temu jakiegoś pilotowi, tak? Uruchomię e, jakiegoś tam robota, który mi otworzy drogę do bossa. Dobra, tutaj się szło, tutaj się zdobywa jeszcze diamenty. Ała! Tutaj idzie się na górę i tutaj a na tym poziomie się zdobywało ukryty skarb. Podobny sposób przejścia, tak jak w jaskiniach, znaczy w kopalni. Też musimy przeskakiwać po różnych tych przeszkadzajkach, żeby dotrzeć a, po, do tej skrzyni ze skarbem.
Też trzeba ryzykować życiem. No ale cóż, cóż. Zdobyte dwie skrzynie ze skarbami. Dwa, ukry, dwa ukryte legendarne kacze przedmioty należą już do mnie. Teraz muszę się chyba cofnąć, żeby, ee, żeby zdobyć klucz do tego pomieszczenia z pilotem. Hmm, to się szło chyba jakoś tędy. Nie. Jeszcze niżej trzeba zejść. Dobra, to już wiem, już, już wiem, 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 wiem. Tutaj idzie się tego, okej. Okay. I tutaj trzeba iść na górę, o, tędy, o. Ohoho, już prawie mi zginął, już ostatnia kropka mi została. Ale numer. Nawet nie zauważyłem. No i to ukryte pomieszczenie, ha ha ha. Na zdobycie forsy, forsy, forsy. Się uleczyłem, pięknie, ładnie to wygląda. Lecimy po pilot. I tu jeszcze, a, jeszcze śmigacza trzeba będzie poprosić o pomoc. Ale na szczęście jak już zdobędę ten tamten klucz, się zdobyło teraz ten pilot, yy, znaczy przepraszam, teraz się zdobyło klucz, później się zdobędzie pilot. I ta, tak, i to jeszcze raz nie trzeba zbierać, jeżeli się e, zacznie poziom od nowa, z czego bardzo się cieszę, bo to trochę byłoby żmudne jeszcze raz przechodzić i zdobywać te przedmioty, ale jednak się od razu udam już do e, tego kaczogrodu, tak? Kurczę, szkoda, że nie, nie, nie mam tego bonusa, no szkoda, szkoda. To, to, by, to bym wam pokazał, no. Proszę bardzo. Nie, to spokojno, spokojnie zdobędę ten miliard. Trzeba pamiętać, że jeszcze dostanę okrąglutki milion za ten ee, za ten kosmiczny serek. Więc nie, nie ma co się spinać. Na pewno będzie. No ale nie szkodzi mi to zebrać. Jeszcze trochę, jeszcze trochę tej forsy. Dobra. Skoro już zebraliśmy klucz, to kierujemy się do tej komnaty z tym pilotem. To się szło na w lewo. W lewo, w lewo, w lewo. Czy nie? Jeszcze trochę wyżej. Na pewno w lewo, tylko że o poziom wyżej. Dobra, jeszcze, ale to jeszcze sobie zdobędę te skarby. Maj, maj, maj. Proszę bardzo.
Jak to szybko można się wzbogacić. No, come on, come on. Dobra, drzwi otwarte. Pilot zdobyty. I tutaj tak jakieś dziwne mam wrażenie, że tam jednak da się udać. Że tam jeszcze jakieś pomieszczenie ukryte jest. Nie wiem, mogę się mylić. A, no i się myliłem, no. No ale trzeba było się upewnić, prawda? Może coś tam jeszcze się fajnego znajdowało. Kto to wie? Dobra, lecimy do jaskini teraz. Uch. Au! To tak chyba nie wszystko zbierałem po drodze. Ale to, to tyle kasy już mam zdobytą, więc starczy jeszcze tylko, że pokonam tego szczura, którego nienawidzę w tej grze. Wspomniałem już w tym w poprzednim odcinku o tym, że ci bossowie nie są zbyt trudni, ale ten to jakoś przekracza swoje granice możliwości. <laughs> I mimo wszystko trochę może się człowiek zdenerwować podczas walki z nim. Aha, dobra. Z Pfizera nowego. E, nie ma żadnego diamentu. Aha, aha. No i pewnie ten odcinek <laughs> dokładnie zajmie tyle samo czasu, co poprzedni. Tak mi się wydaje przynajmniej. No ale no co, no tak w sumie mm, już mi się niespecjalnie chciało już nagrywać w tamtym odcinku, już tak upychać jak najwięcej i tak nie mogłem się zdecydować z kolei. No świetnie, tak, mogłem tego uniknąć. Od razu z wejścia z liścia oberwałem i... No za dużo życia mam, kolego, żeby zginąć. No. Ale przyznam, że gdybym miał trochę więcej życia, gdyby ten szczur miał więcej tego zdrowia, no to nie wiem, jakby to się dla mnie skończyło, bo tak trochę nie wiem, jak się, jak przewidzieć, gdzie on bieg, pobiegnie, czy skoczy. No tak jak widzieliście, wszedłem do bossa, wszedłem do bossa i on od razu taranem do mnie i pac, oberwałem od razu na dzień dobry, chociaż nie miałem możliwości ucieczki stamtąd. No okej, wszystkie skarby zdobyte, oczywiście e, e, jest... Oczywiście, jeżeli chcę z powrotem skarby, muszę udać się z powrotem do tej Transylwanii. Już po raz kolejny odwiedzam tą samą lokację. lokację.
Mm, no, z, z, z różnicą taką, że nie muszę już zbierać nic. Zresztą nie mam możliwości w ogóle zebrania niczego. Oprócz chyba jakichś tych a, mm, rzeczy uzdrawiających. Być może są tu jakieś do zdobycia. Już mogli dać tą kolejną, tak, jeszcze jedną taką lokację, chociaż na samego bossa, prawda? Na tego final bossa. Ale jednak nie wiem, czy to się nie chciało, czy pamięci zabrakło. Nie wiem. Że tyle razy tą samą lokację odwiedzać. Ciekawe, czy w tej remasterowanej wersji, co ma się w tym roku ukazać, czy wszystkie rundy będą takie same, tylko że no oczywiście odnowione. Hmm, czy jednak będą narzucone jakieś fajne różnice? No może ten ostatni poziom będzie odbywał się gdzie indziej. No zobaczymy, bo nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać premiery tej zremasterowanej wersji. No to naprawdę fajna, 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 fajna gra. Jak zauważyliście już. Przyjemna platformówka, żeby się tam rozerwać. Czyli nie jest długa, więc tak na jedno przejście właściwie. Znaczy oczywiście, jeżeli się nie uprzemy i nie zbieramy tam tego, tego miliarda okrągłego, prawda? Ej, kaczulla do pokonania, tak? Nie wiem, jaki on ma związek z głównym wątkiem. Pokonałem go i się pojawiają znikąd. A, czekaj, to ona się nazywa Magiga, Magika, chyba tak, a ten koleś to nie wiem, jakiś Forwant, czy jakoś tak on się nazywa, on jest zajadłym wrogiem tego Sknerusa. I cały czas się spierają, kto jest najbogatszą kaczką na globie. Dobra, no teraz to łatwe zadanie. Wystarczy, że pierwszy dobiegnę do skrzynki ze skarbem, ze skarbami, z tymi, z tymi wszystkimi zdobytymi w ciągu całej gry, tak. I tak to jest. Tak wygląda właśnie najlepsze zakończenie. Sknerus sobie siedzi na górze złota, obsypany bogatem tymi skarbami, tak? No i tutaj mamy nowinkę w gazecie, że tak, no, że znalazł pięć legendarnych skarbów, tak, i, to, i tak dalej, i dodatkowe dwa ukryte, tak, zagubione. Zebrałem dodatkowo ponad miliard, miliard dolarów i reszta, reszta zakończenia jest taka sama, te same teksty, te same obrazki. I tak, tak wyglądają kacze opowieści na N E S-a, tak, na Pegasusa. Gra krótka, dosyć. Jeżeli nam się nie chce zbierać tego wszystkiego, to naprawdę można przejść tą grę w, powiedzmy, no, dwadzieścia parę minut prawdopodobnie. Wliczając te wszystkie tam yy, obiekty pomiędzy rundami, te wszystkie cutscenki, tak? Z przeliczaniem punktów, wybieraniem rundy, tak? dwadzieścia parę minut, myślę, że to można przejść spokojnie. No i tak to wygląda. Oczywiście motyw e, z serialu obowiązkowo musi być. No i trzeba by się pożegnać, no. Myślę, że niebawem e, z Łabędziem nagramy kolejne e, odcinki Mariana. Nie wiem, kiedy umieszczę ten ostatni odcinek DuckTalesa właściwie, bo nagrywam po kolei jak leci. Całą serię nagrałem. I nie wiem, jak to będzie z kolejnymi seriami na multiplayera. Więc e, możliwe, całkiem możliwe, że jak już e, wrzucę ten odcinek, to już będzie Marian zamknięty, Marian i Łukasz. I co się da, za co się weźmiemy dalej, to nie mam pojęcia. W każdym bądź razie już bez przedłu- zbędnego przedłużania e, dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnej serii Zagrajmy w. Oczywiście serii mister Żółtko Production przedstawia, tak? Dobrze. No to krótko. Na razie. Do zobaczenia. Cześć.